Ale no właśnie, do czego? Otóż idziemy teraz na solo shuffle healerem, resto szamanem. Jak wspominałem, ja off-streamowo coś tam troszkę tam wstępnie tam popróbowałem tego resto. Absolutnie nie chcę udawać, że potrafię tym grać w żadnym razie. Ale to, co jest piękne na temat grania healerem i, to, i coś, co mnie przekonało do grania healerem, to jest to, jest to, że kolejki są od razu. Jest to lepsze niż czekanie pół godziny D P S-em. Dobra, czy ja mam dwóch ferali? Nie, jeden z balans, a drugi? Feral, dobra, to pewnie będą balansa bardziej obijać, więc dobra, niech tak będzie. Healbota zassałem z powrotem, tak, Healbota nie zdążyłem się przekonwertować na wuchdu, ale no wiecie jak to jest, jak się nie ma czasu, nie chce się odrabiać pracy domowej, to było szybkie rozwiązanie.
You are gathered here for my entertainment. I mean,
Więc, więc, yy, polamy my healerem, aby się nauczyć. Takie, takie jest moje podejście. Siemaneczko, cześć. E, więc teraz tak, oni chcą... Yy, Kill Hunt. Y, czy oni chcą Kill Hunt? Eee, ja osobiście uważam, że to może być błąd. Ja bym usiadł na Warlocku z tego powodu, że War... jak oni usiądą na Warlocku, to będą go interruptować. A Warlock na Fli... Affliction Warlock na Freecaście to nie jest do końca to, czego my chcemy od życia, tak, jeśli mam być zupełnie szczery, ale no okej, on tu już leci zdotować, ja sobie staki w Wolfie, Ghost Wolfie nastukam, albo o, tutaj wypuścimy na niego dwa T. To nie był chyba opłacalny trade-off, że on na mnie nałożył doty w zamian za to, że go... Jezus! Cze- patrzcie, on ledwo nałożył na mnie doty. Dobra, ja odpalam od razu, ja tutaj na nic nie czekam, bo ja wiem, że tutaj będzie ostro. Może mi się uda interrupcik taki sportowy. Wym... Okej, może zinterruptuję Lava Bursta. O Jezus, on umiera! Dobra, nie, ja muszę pamiętać, że ja nie jestem D P S-em teraz. <laughs> Dobra. Eee, żabę bym chciał. Warlocka w żabę. To jest to. To jest, to jest ambicja moja na teraz. A, no, o, Cyclone poszedł od D P S-a? Cóż za szalone w ogóle. Szalone place'y tu są grane. No po prostu nie wierzę. No i pomożemy troszkę w D P S-iku też. A ty cholera jedna. Ale mamy presję, kurde. Presja jest absolutnie po naszej stronie. Ale to dlatego, że dobre ceceki poszło na Warlocka, nie? Dobra, da, ja pomogę w obijaniu. Ja, ja tu...
this just means more entertainment.
Dawaj się, zbijemy go, kurde. Ty, no to mi się podoba. Znaczy bez przesady, tego to na D P S chyba nie będziemy zużywać. No i tak mimo wszystko na leczeniu się skupmy, nie? Bo to wiecie jak to... O, no właśnie tak to ze mną jest. Oj, żeby mi nie...
Interesting.
Did not expect this outcome.
Dobra, na szczęście się udało tam, ale tam na końcu trochę niebezpiecznie. Odratowałbym go, miałem jeszcze dużo rzeczy. Um, ale no, to było, to był, to był łatwy play. To, to szczerze powiedziawszy było łatwe. Ale patrz, jak... To jest fajne, to mi się podoba w Resto Szamanie, że jak mało jest do leczenia, bo dobrze idą ceceki i wszystkie inne rzeczy, to patrzcie, jaki tutaj support można zrobić, nie? Kurde, to, to było, to było, to jest fajne. To mnie się zdecydowanie podoba. O, dobra, kogo oni będą tu fokusować? Który to jest druid? To jest druid Balance. Mm, ale ja nie wiem, czy oni Huntera nie będą fokusować. No zobaczymy, najwyżej zmienię te, te tarcze. Jest squishy bardziej od Locka. Y, tak, na pewno. Znaczy, umówmy się, Warlock to jest... Y, to nawet nie jest tak, że Warlock jest... Nawet bym nie powiedział, że on jest y, mocny czy przeżywalny. A, trinketuję od razu, trudno, w dupie. Ja bym bardziej... Cyclone na mnie? Okej. Okay. Ja bym bardziej powiedział, że Warlock to jest rajdowy boss.
Oh, so close.
Um, mm.
This interesting.
Mm, kurde, no.
I did not expect this outcome.
A, ale to było, to, no, zjebałem ja. To jest, w sensie bym go odratował na luzie. Ja chciałem, chciałem Spirit Linka tam stawić po, po tym, jak i tak zaspałem, ale totalnie ja położyłem tę rundę, jakby za darmo ją oddałem niestety. E, bo się tam troszkę zagapiłem, zagadałem. Ale to było absolutnie, no, nie, nie wiem, nie, nie poszło. W ogóle muszę ustawić totem, muszę ustawić makro, co mi te totemy stawiają od razu jakby w miejsce kursora, nie tak, że właśnie ja muszę to tam wybrać i tam kliknąć, położyć, bo to właśnie zawsze się takie jaja dzieją po drodze. No dobra, uznajmy to za wypadek przy pracy. I teraz tak. Yy, I teraz, i teraz się może na chwilę skupmy. Yy, wszyscy w stealthie. Wow, całe party w stealthie mamy. Cholera, to nie wiem. Dobra, no to odpalę takiego sportowego Stormbringera teraz i będę żył nadzieją, że oni się zaraz pojawią. Żeby go zutylizować jeszcze. A cholery czekają. A, nie doceniłem ich, nie doceniłem ich. Chyba Riptide'a też powinienem takiego sportowego kłaść na dzień dobry, jeżeli się nic nie dzieje. Okej, jest na mnie. Cyclone. Okej, to jest, wydaje mi się, do przeżycia Cyclone. Zresztą jak tu będzie dalej, no ale to y, aż tak to sobie nie, nie pozwolę, muszę powiedzieć. Yy, aż taki bezpieczny nie jestem. No i dobra. I teraz yy, fajnie by było na przykład...
Oh, so close.
O, o.
This just means more entertainment for me.
<laughs> No dobra, no tak. Nie, no to jest... To jest, kurde... To jest często to, że jak się healerem gra, to zanim tak naprawdę czasami się człowiek zdąży rozkręcić i tam coś porobić, to to jak, jak dobrze D P S-i zagrają, to to jest, to jest po rundzie. Ale szczerze, ja wam coś powiem. Znaczy, to może być tylko wrażenie, Eee... Ale ja mam wrażenie, że healerem na tych solo shufflach jest paradoksalnie łatwiej. Pomimo tego, że niby jest ciężej, no bo trafi się dwóch melasów, gdzie będzie trainować, to jest stresujące, bla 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 bla. To tak szczerze, healerem mi się wydaje, D P S-em jest o wiele łatwiej taką sytuację, że albo przegrywasz wszystko, że przegrywasz wszystko, jak masz, jakby, jak źle setupowo, że tak powiem, tracisz, trafisz. Healerem mi się wydaje o wiele bardziej jest taka sytuacja, że tak naprawdę możesz wyjść z założenia, że trzy będziesz miał wygrane ty i trzy drugi healer. Tak, e, mówię, to jest bardzo taki daleko idące... Kurde, no, głupi healbot. Muszę go zablokować. Dobra, ja położę te totemy też od razu, tam nie będę się w ogóle pieścił. E, czemu ja... No, grounding może teraz na przykład. Okej, tu jakieś stuny dzikie, jakieś coś, pewnie cyclone, ale do... Oho, okej. Trinketuję. Trudno. I może w takim razie... O, <laughs> no właśnie.
This just means more entertainment for me.
Nie no kurde, to jest po prostu... No ale właśnie to, to jest to, o czym ja mówię. Ja nie umiem tym grać. <laughs> Ja nie umiem tym grać i mam trzy wygrane. Okej, to jest niski rat i wszystko, ale... Ale nie wiem, może się, może faktycznie to się jeszcze przejadę, może to się jeszcze dorówna, jak, jak wejdziemy na troszkę wyższy rating. No bo to są bardzo niskie raty, umówmy się. Ale muszę powiedzieć, że tak mimo wszystko podoba mi się. Podoba mi się to gra. Właśnie jakoś tak szamanem. Że tak naprawdę właśnie jak się dobrze gra, to jakby czuć ten taki potencjał, że jak się potrafi odpowiednio to zbalansować, to można bardzo wspomóc D P S. Yy, więc to jest coś... No i ja tam w ogóle Counter-Strike'a nie położyłem. A tam Counter-Strike totem to był... No. By się przydał na pewno. Dobra, ja nie wiem, na kogo oni tu idą. Tutaj oni się w ogóle nie dogadali, kogo tam fokusują, ani nic. Dobra, ja Counter-Strike od razu kładę, to kładę, to kładę. Wszystkie totemy, wszystko. Wszystko, co mamy, to... Kurde, jak chłopa biją, co jest?
Oh, so see who the strongest mortals are.
Ty, ale ja go leczyłem w ogóle, bo w ogóle on, on, on odpłynął w ogóle. A w ogóle, a gdzie był żółw? W ogóle... Okej, no, dobra, no. No tak się zdarza. Ja nie wiem, czemu on tak y, tam... On się tak porwał trochę tam. W sensie ja nie chcę mówić, że ja nie ponoszę żadnej odpowiedzialności za to, pewnie gdybym szybciej zareagował, mógłbym tam i Spirit Linka, jakieś tam inne rzeczy postawić. Chociaż mimo wszystko wydaje mi się, że właśnie to jest trochę pro... może być trochę problemem szamana, że właśnie tutaj brak jest taki oprócz Spirit Linka, który też jest taki, no wiecie, taki bardzo sytuacyjny, nazwijmy to. To trochę ciężko jest, o właśnie takie, wiecie, coś w stylu eksternala, o po prostu to jest chyba to, czego szukam. Dobra, yy, zakładam, że Huntera będę fokusować. Więc, yy, więc, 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 więc. Ja zżółwię, ale tutaj zlosuję, ale zżółwię Warlocka, gdy przyjdzie czas na takie zagrania.
Dobra, mogę tak. Aha, on mnie tu, on tutaj zdotować <laughs> próbuje. No nie mówcie mi, że oni planują się na mnie rzucić. Bo to mi cholera przykro będzie normalnie. Dobra, no to sperdżujemy chłopa w takim razie. Tutaj go tak doprawimy troszkę. A, proszę bardzo, ile to damage można zadać tak sobie. O. No dobra, no. No dobra, no i co? Od razu Counter Strike, e, żaba w tego, w Warlocka. Tutaj to, on mnie firuje, mm, za, mogłem, no mogłem. Kurde. Dobra, ja, ja nie będę w ogóle się pieścił, ja wszystko odpalam, szczerze mówiąc. Wszystko, co mam. No źle w ogóle, też to głupawo zagrałem bardzo, niestety, niestety, ale... Ale tak się stało. Dobra, ja w ogóle Grace'a odpalę, żeby mnie nie silencowali teraz. Bo tutaj trzeba nadrobić straty troszkę. Żaba w Warlocka. Dobra, trochę chaotycznie tam wyszło, przyznam, ale dobra, Cyclone we mnie, to mi się wydaje jest do przełknięcia, o ile Hunter przetrzyma. Mogłem to zinterruptować, yy, zaspałem. Hunter jest za daleko, nie jestem w stanie go dosięgnąć i to jest właśnie, to jest właśnie tego typu sytuacja, nie? Ja nic, ja go nie uratuję. Ja nie widzę w ogóle opcji, w której go mogę uratować.
This just makes more entertainment for me.
Nie ma, nie ma, nie ma takiego uniwersum, w którym ja go chyba teraz uratuję. Nie wiem, co ja bym mógł tam zagrać na koniec, żeby go uratować, się zastanawiam.
Interesting. I did not expect this outcome.
O czym ja nie pomyślałem w takiej sytuacji? Ja w ogóle Spirit Linka miałem jeszcze? O Jezu, ja myślałem, że ja Spirit Linka już użyłem. Dobra, to mogłem Spirit Linka użyć. To przede wszystkim właściwie. Mogłem użyć zdecydowanie Spirit Linka i myślę nawet, żebyśmy to... Chyba Grounding Totem już wtedy wrócił, też mogłem o tym pomyśleć. Eee... Naruto pewnie już było za późno Earth Grabem. No, było parę... W ogóle... A! To jest też coś, czego ja w ogóle nie robię. W ogóle. Ja, yy, Warlock mnie firował i ja, za, ja go interruptowałem zamiast Tremora puścić. A to totalnie mogłem Tremora po prostu puścić i byłoby git, więc to jest też coś, czego absolutnie nie robię i pewnie jeszcze trochę minie, zanim ja się tego nauczę. Ale no pierwsze koty za płoty, prawda?